Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Garaż Dexa. Dzisiaj przedmiotem naszych dywagacji i badań będzie M46 Patton KR. Proszę Państwa, oczywiście standardowo zaczniemy sobie od omówienia pancerza, a potem zagramy sobie trzy pod rząd losowe bitewki i zobaczymy, co się będzie działo z tą ów oto maszyną. Przejdziemy sobie do modelu kolizyjnego. <clears throat> No tak. I na samym dole mamy tutaj 76,2 mm. Później miejsce karabinu maszynowego również jest weak spotem 76,2 mm. Obwódka również 76,2 mm, zaś przednia płyta pochylona 101,6 mm. Tutaj górne pokłady 41,3 mm i oczywiście zgrubienie, tutaj wzmocnienie 139,7 mm, ale nie wiem, komu to jest potrzebne. No ale takie coś jest. Bok pojazdu to 76,2 mm, ale już na tyle. Wiadomo, tutaj Amerykanie mają takie newralgiczne punkty, 50,8 mm. Gąsienice i kółka liczone są jako 20 mm pancerz warstwowy. Miejsce parkowania pocisków artyleryjskich to 22,2 mm i tył pojazdu 50,8 mm, zaś sam spód to zaledwie 19,1 mm. Co się tyczy wieży, mamy tutaj oczywiście <clears throat> jarzmo, bardzo dobre wychyły, więc zwróćcie uwagę, dziura jest tutaj bardzo sowita i występuje tutaj tylko i wyłącznie pancerz 203,2 mm, zaś po bokach tego jarzma mamy już pancerz warstwowy 114,3 mm i 127 pancerza bazowego, który tutaj wystaje u dołu i u góry. Zaś potem wieża już ma tylko 111,1 mm, aż w końcu na całej długości i szerokości 76,2 mm, tył, przód, bok i tak dalej, i tak dalej. Jedynym tutaj wzmianką należy wspomnieć, że mamy tutaj zgrubienie od gąsienicy. Jeszcze raz to pokażemy. Pyk, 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 wizualny. Jest tutaj taka gąsienica, która daje nam zgrubienie do 88,9 mm, ale to i tak myślę, że nic nam nie pomoże. Sama góra wieży to 25,4 mm. Na uskoku mamy tutaj 76,2 mm i garnuszek, jakby ktoś chciał strzelać, również 76,2 mm. No, pancerz może nie jest jakiś taki mocarny, ale przejdźmy do garażu, może jednak znajdziemy zalety tego pojazdu. Zapraszam. A oto i on w tym zapomnianym przez Boga pojeździe. Przyznam się szczerze, bardzo, bardzo dawno nie grałem tym pojazdem i myślę, że osoby, które posiadają ten pojazd, też nim nie grają. No, pojazd jest raczej z gatunku słabych, o ile nie nędznych, no ale na pierwszy rzut oka oczywiście zasługuje tutaj pochwalić styl, którym dysponuje nasz M46KR. Jest on oczywiście nieściągalny, istnieje na stałe i od początku wzbudzał naprawdę duże emocje. Jest śliczny, ładny, piękny, taki oryginalny, jakby był rzeczywiście przyjechał zaraz z boju z dżungli. Wygląda naprawdę soczyście, świetnie i to jest na pewno na plus, lecz co będzie dalej, zaraz usłyszycie. Mamy tutaj standardową załogę 5 osób, jak na amerykańskiego meda, dowódcę celowniczego, kierowcę, radiooperatora i ładowniczego. Będziemy się poruszali załogą pięcioperkową, bardzo sympatyczną, oczywiście z M48 Pattona 10 tieru. Standardowe moduły, które tutaj zamontowałem, to wentylacja, dosyłacz i optyka. No i skupmy się na szczegółach. Radyjko 745 metrów, tutaj nie ma się czego doczepić. Silniczek 810 koni, 20% prawdopodobieństwo zapaleniu, co daje nam, no niestety 18,26 mocy na tonę i nasz baton jeździ 48,3 do przodu i 20 do tyłu. Prędkość obrotu 43,63. No, co się tyczy wieżyczki, i tu jest znowu malutki psikus, nie ma 400 metrów, jest 390, a prędkość obrotu wieży to 38. Tu też mogłoby być naprawdę lepiej. <clears throat> Przepraszam. No i oczywiście sedno sprawy, działko, które niestety jest siódmotierowym działkiem, 7,41 szybkostrzelności, 192 na PPK, 243 na APC-ach i 45 na HEK-u. Zadajemy średnio po 240 obrażeń, a jeżeli kogoś przebijemy HEK-iem, to może wylosuje 320. Średnie uszkodzenia na minutę to 1778 obrażeń. Rozrzut na 100 metrów tu też można by na tym popracować, 0,38 i 2,5 czas celowania, co uważam, że jest dyskwalifikujące, jeżeli chodzi o meda. Summa summarum, z tą załogą i tymi modułami dochrapaliśmy się do 2,29 czas celowania, 0,35 rozrzut na 100 metrów, a nasz DPM wzrósł do 2154. Na uwagę oczywiście zasługuje tutaj, no ale odkupione jest tutaj wielką dziurą wokół jarzma.
Wokół armaty mamy minus 10 plus 20, to jest bardzo sympatycznie. 1450 punktów wytrzymałości. Kamuflaż jako taki, tu też mogłoby być lepiej. No, nie przeciągajmy dłużej, zobaczmy, jak się tym jeździ, bo naprawdę tak dawno nim nie jechałem, że nawet nie pamiętam, jak się tym jeździ. Ale myślę, że już samo omówienie pancerza no, dało nam jakąś taką świadomość, że pojazd ten będzie łykał pociski zewsząd jak pelikan. Słaba penetracja jak na meda, szczególnie no, powinien mieć med na pociskach premium około 250, nie poniżej. Cóż my tu mamy? Oj, nie mamy artylerii. Well, well, well. Czyli możemy sobie spokojnie jechać na prawo. No i zobaczyć, czy ten pojazd rzeczywiście będzie grał na wieżyczkę. Czy ta wieżyczka coś odbije. Czy będziemy mogli coś powalczyć. To się zaraz okaże. Miejmy nadzieję, że tam czołgi ciężkie nie pojadą. <clears throat> Z drużyny przeciwnika. No, przyznacie, pojazd prezentuje się naprawdę godnie. A rozwalimy to auto. Chrum. No, pojazd bardzo często, z tego co pamiętam, można dostać w różnych paczkach, właśnie tych prezentowych na świętach i tak dalej. Pamiętam ten Patton KR naprawdę sypie się bardzo często. Przynajmniej sypał. No ale tak jak powiedziałem, no jest kompletnie zapomniany przez Boga. Nie należy do rozchwytywanych. Zobaczymy, czy coś w ogóle się zmieniło. O, odbiłem gdzieś za 25. Aha, w działo to ja nie chcę. T44 nieprzebijalny. Odbiliśmy od szpaka. Aha. No słuchajcie, jest coś na rzeczy. Wykończony. Jest i on.
Janek Wiśniewski padł. Przeciwnik posunął się do przodu. No, tutaj to zauważę, lwę mają. Mają tam lwę strzelającego ze złota. O, to nieładnie. To ja nie chcę. Dalej nas widzi. No, ja bym się super właśnie i z trzeci bardzo ładnie zjechał. Na dół. Myślę, że trzeba pozabijać te czołgi. Nie ma co się pchać lwę pod lufę. Nie, nie, nie. Tamten lwę to tutaj jest za gruba rzecz jak na tatusia. To trzeba jakiś łatwiejszy kąsek sobie znaleźć. Ależ to długo skupia.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Gąsienica zerwana, stoimy.
No to jest masakra.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Podobało się.
<laughs> Jeszcze odbił, nieprawdopodobne.
O nie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ależ oni się zakampili. Ojojoj, no. Z Golda bohater. Tak, podjedź mi jeszcze pod tyłek. Bardzo chętnie zobaczę, jak tam wciskasz mu te pociski. Aha, jeszcze tu jest gdzieś sół. No to super. To mi chodziło. O mamo.
To musiał poczuć.
Przebiłem go, nie wiem jak, ale go przebiłem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ała! A jedynie niedobitki nas dopadły w sposób brzydki. No, staraliśmy się. Niemniej jednak coś zrobiliśmy i zobaczymy się przy wynikach bitwy. No niestety, no mamy tu porażkę, ale coś przynajmniej zrobiliśmy. Przyznam się szczerze, że nie spodziewałem się. To potwierdza teorię, że czym gorszy czołg, tym lepsze bitwy wychodzą. No ale zobaczymy. Odznaka mistrzowska trzeciej klasy. Ogień skuteczny, brutal. No, poszarpane to było. Słuchajcie, topeczka. 3051 punktów uszkodzeń. 3 fragi. 2035 zablokowanych przez pancerz. No tego bym się w ogóle nie spodziewał. A jednak. I 9337 za naszą pomocą, co daje nam, słuchajcie, 80 tysiączków 153 kredyciki. No bardzo sympatycznie, nie powiem, nie powiem. Nie strzelaliśmy ze złota, całe szczęście. No, może taki niedoceniony ten patonik. Kto wie, szybciutko zaraz sprawdzimy drugą biteweczkę. No, pamiętajmy o tym, że byliśmy z siódemkami. I to odbiliśmy teraz same ósemki. Jak on wygląda w ogóle na ośnieżony. Też ładnie. Taki patonik. Dobrze, oczywiście tutaj pojedziemy sobie na prawo. Skorzystamy sobie z naszej optyki, może coś tam wyspotujemy. Łostrzelamy.
Ach. Light jak pocisnął. Coś mi się zdaje, że Light może zaraz uciekać. Pytanie, czy te dwa pojazdy tutaj przeciwnika dostaną wsparcie artyleryjskie.
Weszło jak w masło.
Jest i pierwszy damage'yk.
Przeciwnik oberwał.
No. Nie wiem, czy to nie jest zbyt ryzykowne.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Nieprzebity Patton. Łoż, jeszcze tego mi brakowało. Nie wiem, jak to weszło, słuchajcie, ale nie dostaliśmy wsparcia i zostaliśmy oklepani jak nowogrodzka dziwka.
Weszło jak w masło.
O, ci się wycofali nagle. Super. No tego bym nie wymyślił. Dobra, chłopaki, dzięki za wsparcie. Jesteście wielcy. Może tam jakiś damage'yk, no. Jest.
Podobało się? Mam więcej.
Dobrze.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Nie wiem, czy tam jeszcze jest. Nie mam pojęcia. Jeszcze jedną pestunię można... O, to poszło gdzieś tam. Oddał w punkt. Przyfarcił. Oczywiście, ale jesteś.
To musiał poczuć.
No i zrobiło się bardzo, bardzo niebezpiecznie.
W dziesiątkę.
No nieprzebijalny.
To musiał poczuć. To musiało boleć.
Patrzcie, no penetracja jest tak do dupy.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No czy ktoś się tutaj rzuci na tego lwę? Nie wiem, jakim cudem jeszcze żyje, no ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Nie wiem, czemu ich arta nie wbije mnie w ziemię.
Czołg zniszczony.
No i sobie wykrakałem. <laughs> A oni oczywiście nie, oni nie mogli tego zabić, no ale coś się posunęło do przodu, widzimy się przy wynikach bitwy. Mamy i tym razem zwycięstwo. Tutaj sobie użyjemy.
Odznaka mistrzowska trzeciej klasy, znowu ogień skuteczny, znowu brutal. Tym razem zrobiliśmy troszeczkę mniej. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste miejsce w naszym zespole. Pod względem damage'a ustrugaliśmy 1000, chwileczkę, nie, tu patrzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, piąte miejsce pod względem damage'a w naszym zespole. Całkowite nasze uszkodzenia to 1701 punktów wytrzymałości, zablokowane przez pancerz 240 i za naszą pomocą 20. I powiem wam, no 49 590 za taką bitewkę uważam bardzo soczyście. No może się przeproszę z tym KR-kiem. Niemniej jednak i tak uważam, że penetracja i to działo, no to jest po prostu no, kara dla tego pojazdu. 2,5 skupianie. No słuchajcie, no widzieliście, no nie. Nie, a niestety musi widzieć to 390. Wolę tutaj jeździć na optyce i rzeczywiście sobie tam strzelać gdzieś z dystansu tym pojazdem. I patrzcie, jakie losowanko na koniec. Jesteśmy na topce. Well, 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 kto by się spodziewał? Trzy artylerie. Aż nie wiadomo co grać, słuchajcie. Bo normalnie pewnie wszyscy pojadą. Właśnie, gdzie oni pojadą? Lora Estek, tam mamy medy i TS5. Korci mnie, żeby na lewo pojechać i chyba tak zrobię. Nie chcę być gdzieś tam wyspotowany i zbombardowany przez tę artylerię. O, jeszcze będę miał wsparcie TDK, no i buongiorno. Tak sobie nie skrócimy tego dystansu, tak sobie pojedziemy tutaj. Teraz to myślę przez krzaczorki, fyk. Jesteś. O, ale z takim wyrzutnikiem gnoju to
To musiał poczuć.
binguś. Binguś i to jeszcze bez spota. Co mi się bardzo podoba. Patrzcie, patrzcie, jak to mu można gdzieś tam wrzucić. Leon zawodowy, 144 na wsparciu.
Cel namierzony.
Patrzcie, z namierzeniem on w ogóle nie...
To musiał poczuć.
Kurda, się wdupiłem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dostaliśmy w ciało. Jedna z gąsienic uszkodzona. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No ale odsuń się. Nie dał. Ale straciliśmy furę hapsa. Czemu te medy tu pojechały? One nie miały tutaj jechać. Absolutnie to nie miało być tak. One miały <laughs> jechać na prawo. Nieładnie. Nie, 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 to nie wierzę, żebym go tak trafił. Też w wocie wszystko jest możliwe, ale... No, troszeczkę też za wolno jeździ ten Patton. Mógłby jeździć te 55. Wtedy myślę, że bardziej byłby aktywny na polu bitwy. Widzę tutaj, no stwierdzam tak, że długo już jadę. <laughs> Długo już jadę na drugą stronę mapy. Bardzo, bardzo mnie smuci, że ta strona kompletnie padła, a jestem na otwartej przestrzeni. I chciałbym dojechać dokładnie tutaj. A44, ten mnie z góry dobije. Niedobrze.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Już po nas!
Ale luta. Widzimy się przy wynikach bitwy.
Masakra. No, nie wyszło to kompletnie najlepiej. Mamy tutaj znowu Brutala. No niemniej jednak czuję taki metaliczny posmak w ustach. Trzecie miejsce w zespole pod względem damage'a, no tutaj trzy ostatnie miejsca za zero, no kompletna masakra. Niemniej jednak nastrugaliśmy sobie 1206 punktów uszkodzeń, wykryte pojazdy przeciwnika 3, 761 za naszą pomocą 41 388. W żadnych z tych bitewek nie strzelaliśmy z amunicji premium i pewnie to nas ratuje. Jeszcze sobie z ciekawości sprawdzę, jaki jest koszt. Matko Boska. Popatrzcie na to. Słuchajcie, 255, ok, wszystko jest do zaakceptowania, ale pociski premium kosztują 4400, słuchajcie, no i pewnie wiele wyjścia nie będzie. Pojazd nie posiada ograniczonego matchmakingu, rzucany jest na 10. tiery z penetracją 243 po tak drogich pociskach, słuchajcie, myślę, że potrafi to zirytować. Pojazd jest, no na pewno nie ma tutaj tygrysiego pazura, jest taki raczej bardzo, bardzo przeciętny. Bardzo przeciętny. Jedyną wspaniałą i śliczną rzeczą, można to bez problemu powiedzieć, jest właśnie ten styl. No i za to na pewno należą się tutaj szacuneczek. Wygląda wyśmienicie. Lubię na niego sobie spoglądać. Tak, cieszy oko, no ale niestety pojazd jest gniotowaty, nijaki taki. No i z tą oto pesymistyczną myślą i zagadką wszechświata żegnam się z Państwem i zapraszam na kolejne odcinki. Dzisiejszym gościem był Patton KR. Do widzenia. Taki, nijaki taki, ale ładny. Ładny. Pa.